Czy nieświadomie niszczysz swoje zdrowie? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie zachowują sprawność, energię i zdrowie nawet po osiemdziesiątce i dziewięćdziesiątce, podczas gdy inni zmagają się z ciągłym zmęczeniem, infekcjami i pogarszającym się zdrowiem? Co jeśli różnica nie tkwi tylko w szczęściu czy genetyce, ale w czymś tak prostym jak codzienna pielęgnacja ciała? Większość z nas stosuje tę samą rutynę higieniczną od dekad: prysznic, mycie zębów, może nakładanie balsamu i zakładamy, że robimy wszystko właściwie. Ale oto coś szokującego, istnieje pięć pomijanych części ciała, których większość ludzi, szczególnie starszych, nie czyści prawidłowo. I oto dlaczego ma to znaczenie. Zaniedbywanie tych obszarów może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, od przewlekłych stanów zapalnych po infekcje osłabiające układ odpornościowy. Nowe badania sugerują, że słaba higiena tych obszarów może nawet przyczyniać się do chorób serca, powikłań cukrzycy i pogorszenia funkcji poznawczych. Naprawienie tego zajmuje zaledwie kilka minut dziennie, ale może poprawić energię, wzmocnić krążenie, a nawet wydłużyć życie. To, czym się podzieliła, całkowicie zmieniło moje podejście do higieny osobistej. Dlatego dzisiaj ujawnię pięć części ciała, które większość ludzi zaniedbuje i dlaczego poświęcenie im odrobiny dodatkowej uwagi może dodać lata do twojego życia. Nie martw się, nie będę ci mówić, żebyś spędzał godziny w łazience lub kupował drogie produkty. To proste, praktyczne wskazówki, które zajmują zaledwie kilka minut dziennie, ale wpływ na twoje zdrowie może być życiową zmianą. Zostań ze mną do końca, ponieważ gdy poznasz tych pięć kluczowych obszarów, zaczniesz dostrzegać prawdziwe zmiany, świeższy oddech, lepszą równowagę, mniej bólu, a nawet lepszy sen. Zanim zagłębimy się w temat, zrób mi szybką przysługę. Jeśli zależy Ci na swoim zdrowiu i chcesz więcej takich wskazówek, kliknij przycisk lubię to. Pomaga mi to dostarczać więcej wartościowych treści. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, upewnij się, że klikniesz przycisk subskrypcji i włączysz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić kolejnego filmu, który może pomóc Ci żyć lepiej i dłużej. Zacznijmy od jednej z najbardziej zaskakujących, a jednocześnie najbardziej pomijanych części ciała – języka. Wyobraź sobie, codziennie sprzątasz kuchnię, wycierasz blaty, szorsujesz zlew i wynosisz śmieci. Ale co, gdybym powiedział ci, że istnieje jedna powierzchnia w twoim domu, która gromadzi warstwy brudu, bakterii i cząstek jedzenia, a ty całkowicie ją ignorujesz? Dokładnie to dzieje się w twoich ustach, gdy nie czyścisz prawidłowo języka. Twój język to więcej niż tylko mięsień, który pomaga ci jeść i mówić. To wylęgarnia bakterii, w każdej chwili goszcząca ponad siedemset różnych typów mikroorganizmów, niektóre korzystne, ale wiele z nich sieje spustoszenie w twoim zdrowiu, jeśli pozostawisz je bez kontroli. A oto gdzie robi się poważnie. Szkodliwe bakterie z języka mogą przedostać się do krwiobiegu przez małe rany lub zapalenie dziąseł, co jest szczególnie powszechne u osób starszych. Kwasowy język może stępić zmysł smaku, osłabić układ odpornościowy i powodować przewlekły, nieświeży oddech. Pomyśl o swoim języku jak o filtrze powietrza w systemie grzewczym twojego domu.
Jeśli nigdy go nie czyścisz, kurz i zanieczyszczenia gromadzą się, a wkrótce powietrze krążące po twoim domu staje się zatęchłe i niezdrowe. Dobra wiadomość, utrzymanie czystości języka jest proste, szybkie i nie wymaga drogich narzędzi. Oto szybka i skuteczna rutyna, aby utrzymać język w zdrowiu. Użyj skrobaczki do języka. Delikatnie zeskrob od tyłu do przodu. Nie naciskaj zbyt mocno, myśl o tym jak o wycieraniu zakurzonego blatu. Chcesz być dokładny, ale nie agresywny. Powtórz trzy cztery razy. Często zobaczysz cienką białą lub żółtą warstwę, która schodzi. To bakterie i martwe komórki, których nie chcesz w swoim ciele. Czas ma znaczenie. Rano zrób to przed zjedzeniem śniadania, aby usunąć bakterie nagromadzone w nocy. Wieczorem rób to wolniej i lżej przed pójściem spać, ponieważ twój język będzie bardziej wrażliwy po całym dniu użytkowania. Ten prosty, trzyminutowy nawyk może przekształcić twoje zdrowie w sposób, jakiego nigdy nie oczekiwałeś. Zaskakujące korzyści z czyszczenia języka. Odzyskaj zmysł smaku. Wielu starszych dorosłych zgłasza, że po zaledwie kilku tygodniach czyszczenia języka smaki stają się bardziej wyraziste i przyjemne jak kiedyś. Wyobraź sobie, że znów smakujesz poranną kawę lub świeże owoce tak, jak zwykłeś. Pożegnaj nieświeży oddech. Przewlekły nieświeży oddech jest często spowodowany bakteriami uwięzionymi na języku. Samo szczotkowanie zębów tego nie naprawi, ale czyszczenie języka tak. Weźmy Lindę, sześćdziesięciosiedmioletnią emerytowaną księgową, która zaczęła skrobać język po latach zaniedbywania go. W ciągu trzy miesięcy była zszokowana, o ile lepiej smakowało jej jedzenie. Nie zdawała sobie nawet sprawy, ile straciła. Podczas następnej wizyty u dentysty zauważył on mniej płytki nazębnej i zdrowsze dziąsła. A potem jest Teodor, siedemdziesięciojedenletni emerytowany nauczyciel, który przez lata walczył z nieświeżym oddechem mimo religijnego szczotkowania i nitkowania. Nic nie działało. Był sceptyczny, gdy zasugerowałem skrobanie języka, ale po zaledwie dwa tygodniach jego problem zniknął. Nie martwił się już o interakcje społeczne, a jego pewność siebie wzrosła. Wskazówki, aby to ułatwić: jeśli masz wrażliwy odruch wymiotny, zacznij od skrobania od środka języka i powoli posuwaj się do tyłu, w miarę jak będziesz czuł się komfortowo. Zwracaj uwagę na nietypowe oznaki. Jeśli zauważysz utrzymującą się bolesność, białe plamy lub przebarwienia, porozmawiaj z lekarzem. Małe, celowe nawyki, takie jak ten, mogą rozszerzać się, poprawiając twoje długoterminowe samopoczucie w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. A najlepsza część? To tylko pierwszy z pięciu pomijanych nawyków higienicznych, które mogą dodać lata do twojego życia. Czy jesteś gotowy na następny? Zostań ze mną, ponieważ następna część ciała jest jeszcze bardziej zaskakująca i jeszcze bardziej kluczowa dla twojego zdrowia, twoje stopy. Podstawa twojego zdrowia, którą możesz zaniedbywać. Poświęć chwilę, aby pomyśleć, ile twoje stopy robią dla ciebie każdego dnia.
Podtrzymują twój ciężar, pozwalają ci się poruszać i zapewniają równowagę. Ale oto czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy. Zaniedbywanie prawidłowej higieny stóp może prowadzić do infekcji, uszkodzenia nerwów, a nawet zagrażających życiu stanów, takich jak powikłania cukrzycy. Słaba pielęgnacja stóp wpływa na krążenie, równowagę i mobilność, zwiększając ryzyko upadków, obrzęków i przewlekłego bólu. A dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia zdrowie stóp jest bezpośrednio związane z ogólnym samopoczuciem. Doktor Emma Harris, specjalistka zdrowia seniorów, ujmuje to w ten sposób: twoje stopy są jak fundament domu. Jeśli podstawa jest słaba lub kruszy się, wszystko powyżej niej, twoja postawa, stawy, nawet zdrowie serca, zaczyna cierpieć. Dlatego poważnie podejdźmy do poświęcenia stopom uwagi, zanim małe problemy zamienią się w duże. Dlaczego pielęgnacja stóp staje się bardziej krytyczna wraz z wiekiem? Twoje stopy są złożone. Każda stopa zawiera dwadzieścia sześć kości, trzydzieści trzy stawy i ponad sto mięśni, ścięgien i więzadeł. To jedna czwarta wszystkich kości w twoim ciele. Ale wraz z wiekiem krążenie naturalnie spowalnia, co oznacza, że twoje stopy są często pierwszą częścią ciała, która pokazuje oznaki problemów. Obrzęk lub utrzymujące się zimne palce u nóg? To może być znak słabego krążenia lub problemów sercowo-naczyniowych. Zaczerwienienie, bladość lub zmiany skórne? To mogą być wczesne ostrzeżenia o powikłaniach cukrzycy lub nawet uszkodzeniu nerwów. Ból lub uczucie pieczenia? To może wskazywać na neuropatię, która może wpływać na równowagę i ruch. A jeśli masz cukrzycę, pielęgnacja stóp nie dotyczy tylko komfortu, ale zapobiegania infekcjom, owrzodzeniom, a nawet amputacjom. Właściwy sposób codziennej pielęgnacji stóp. Większość ludzi zakłada, że po prostu stanie pod prysznicem pozwala wodzie wykonać pracę, ale to nie wystarczy. Musisz świadomie dbać o higienę stóp. Myj stopy codziennie, dokładnie. Użyj miękkiej myjki i łagodnego mydła, aby delikatnie umyć górne części podeszwy i boki stóp. Zwróć szczególną uwagę na przestrzenie między palcami, to tam bakterie i grzyby lubią się ukrywać. Pomyśl o tym jak o czyszczeniu żaluzji, jeśli nie wycierasz między każdą lamelą, kurz i brud się gromadzą. Twoje palce są takie same. Używaj ciepłej, nie gorącej wody. Gorąca woda może wysuszyć skórę, czyniąc ją bardziej podatną na pęknięcia i infekcje. Nie spiesz się, usiądź wygodnie. Krzesło prysznicowe, brzeg wanny lub nawet mały stołek mogą to ułatwić. Gdy twoje stopy są już czyste, nie zatrzymuj się, ponieważ to, co zrobisz dalej, ma równie duże znaczenie. Suszenie stóp, krok, który większość ludzi pomija, ale nie powinna. Teraz, gdy twoje stopy są czyste, możesz myśleć, że skończyłeś, ale mycie to tylko połowa bitwy.
Czy układałbyś je, gdy są jeszcze mokre, pozwalając wilgoci osiadać w ciemnych kątach? Ta uwięziona woda zamieniłaby się w wylęgarnię pleśni i bakterii. Twoje stopy działają tak samo. Jeśli zostawisz je wilgotne, szczególnie między palcami, zapraszasz kłopoty. Zapytaj tylko Tomasza, siedemdziesięciotrzyletniego emeryta, który nauczył się tej lekcji w trudny sposób. Przez lata myślał, że płukanie stóp pod prysznicem wystarczy. Potem zaczął zauważać subtelne przebarwienia między palcami, które nie znikały. Wizyta u lekarza potwierdziła to, czego nigdy się nie spodziewał – infekcję grzybiczą. Jak wielu starszych dorosłych, stopy Tomasza spędzały godziny każdego dnia w skarpetkach i butach, ciepłym, wilgotnym środowisku idealnym dla bakterii i grzybów. Ale oto dobra wiadomość, gdy Tomasz zobowiązał się do mycia i dokładnego suszenia stóp każdego wieczoru, jego infekcja ustąpiła w ciągu kilku tygodni. Dokuczliwy dyskomfort, który odczuwał podczas chodzenia, zniknął. Jego stopy czuły się silniejsze, zdrowsze i bardziej stabilne, dając mu odnowione poczucie niezależności. Właściwy sposób suszenia stóp. Większość ludzi robi to źle. Użyj miękkiego, czystego ręcznika. Po umyciu weź dedykowany ręcznik do stóp i wysusz każdą część stóp, górne części podeszwy, a zwłaszcza przestrzenie między palcami. Bądź skrupulatny, lekko unieś każdy palec i delikatnie, ale stanowczo osusz. Nie pocieraj agresywnie. Celem jest usunięcie każdego śladu wilgoci. Nigdy nie zostawiaj stóp wilgotnych. Wilgoć uwięziona między palcami stwarza idealne warunki do infekcji grzybiczych, takich jak grzybica stóp. Gdy twoje stopy są całkowicie suche, jeszcze nie skończyłeś. Ostatni krok – nawilżanie, ale z precyzją. Wraz z wiekiem skóra na stopach traci wilgoć szybciej, prowadząc do pęknięć, łuszczenia się i dyskomfortu, szczególnie zimą lub w suchym klimacie. Nałóż małą ilość nawilżacza na górne części i podeszwy stóp. Wmasuj go, aby utrzymać skórę miękką i zapobiec bolesnym pęknięciom. Ale nigdy nie nakładaj balsamu między palcami. Dlaczego? Ponieważ uwięziona wilgoć w tych ciasnych przestrzeniach może zniweczyć całą twoją ciężką pracę i sprzyjać rozwojowi grzybów. Twoje stopy – system wczesnego ostrzegania dla twojego zdrowia. Poza czyszczeniem i suszeniem istnieje jeszcze jeden kluczowy nawyk – codzienna inspekcja stóp. Poświęć chwilę każdego dnia, aby sprawdzić nowe plamy przebarwień, zaczerwienienia, bladą skórę lub ciemne plamy, utrzymującą się bolesność, która trwa dłużej niż zwykle, małe skaleczenia, pęknięcia lub rany, które nie goją się szybko, obrzęki, zimne palce lub mrowienie. To mogą być subtelne sygnały ostrzegawcze poważnych problemów, takich jak słabe krążenie, infekcje lub powikłania związane z cukrzycą. Nie lekceważ ich. Jeśli coś nie wygląda dobrze lub po prostu nie czujesz się dobrze, porozmawiaj z lekarzem. Wczesne wykrycie problemów może zapobiec długoterminowym uszkodzeniom. Twoje stopy niosą cię przez życie, więc dbaj o nie.
A teraz, gdy omówiliśmy higienę stóp, przejdźmy do innej części ciała, którą większość ludzi zaniedbuje i dlaczego może to wpływać na twoje ogólne zdrowie bardziej niż myślisz – twoje pachy. Większość ludzi myśli o swoich pachach jako o niczym więcej niż miejscu, które potrzebuje dezodorantu, miejscu, aby zamaskować pot i zapach przed wyjściem z domu. Ale oto czego prawie nikt nie zdaje sobie sprawy, twoje pachy odgrywają kluczową rolę w zdolności twojego ciała do detoksykacji i zwalczania infekcji. Zgadza się, twoje pachy to więcej niż tylko spocona niedogodność. Mieszczą sieć węzłów chłonnych małych, ale potężnych struktur odpowiedzialnych za filtrowanie toksyn, odprowadzenie odpadów i utrzymanie twojego układu odpornościowego w sile. Co się dzieje, gdy je zaniedbasz? Pot, bakterie i martwe komórki skóry gromadzą się, zatykając pory i prowadząc do swędzących wysypek, podrażnień i zapachu, który nie znika nawet z dezodorantem. Z czasem pozostałości po antyperspirantach i dezodorantach mogą się akumulować, zatrzymując toksyny, a nawet przyczyniając się do zapalenia węzłów chłonnych. Helen Carter, ekspertka zdrowia limfatycznego, wyjaśnia to prosto: twoje pachy są jak naturalny system odwadniania. Jeśli zostaną zatkane nagromadzonymi produktami, bakteriami i potem, twoje ciało ma trudności z efektywnym pozbywaniem się odpadów. Z czasem może to osłabić twoją odpowiedź immunologiczną. Więc jeśli pomijałeś właściwą pielęgnację pach, polegając tylko na dezodorancie, aby zrobił za ciebie pracę, najwyższy czas to zmienić. Jak właściwie czyścić pachy? Większość ludzi robi to źle. Zacznij pod prysznicem od ciepłej wody. To pomaga otworzyć pory, ułatwiając usunięcie potu i zanieczyszczeń. Użyj miękkiej myjki lub delikatnej gąbki. Skóra pod pachami jest delikatna, więc unikaj zbyt agresywnego szorowania. Poruszaj się w różnych kierunkach, najpierw okrężnymi ruchami, potem w górę i w dół, potem na boki. Tak jak polerowanie delikatnego kryształu, to zapewnia dokładne usunięcie nagromadzeń bez podrażniania skóry. Wybierz odpowiednie mydło. Ostre, mocno pachnące mydła mogą zakłócić naturalną równowagę twojej skóry. Zamiast tego wybierz łagodny środek czyszczący bez zapachu, aby zapobiec wysypkom i podrażnieniom. Opłucz dokładnie. Pozostałości mydła mogą wysuszyć skórę, prowadząc do swędzenia i dyskomfortu. Upewnij się, że płuczesz, aż woda będzie czysta. Ale po przejściu na łagodne mydło bez zapachu i bardziej świadomy rutynę mycia, zobaczyła niezwykłą transformację. Ciągle zmagałam się z podrażnioną, pryszczatą skórą, wspomina, ale gdy nauczyłam się prawidłowo myć pachy i dokładnie je płukać, to było jak dzień i noc, te problemy po prostu zniknęły. Właściwy sposób suszenia i pielęgnacji pach. Dlaczego ma to większe znaczenie niż myślisz? Kiedy już właściwie umyjesz i opłuczesz pachy, następny krok jest równie ważny, ale często pomijany – właściwe ich suszenie.
Jeśli kiedykolwiek wrzuciłeś wilgotne ubrania do kosza i zapomniałeś o nich, wiesz, co się dzieje, zaczynają pachnieć stęchlizną i rozwijają bakterie. To samo dzieje się, jeśli wilgoć pozostaje pod pachami po prysznicu. Dlaczego to problem? Wilgotna skóra stwarza idealne środowisko dla bakterii i grzybów do rozwoju. Pozostała wilgoć może prowadzić do podrażnień, zaczerwienienia, a nawet wysypek. Zatkane pory pod pachami mogą powodować bolesne guzki, wrastające włosy lub infekcje. Rozwiązanie? Wysusz się z troską. Wyjdź spod prysznica i delikatnie osusz pachy. Nie pocieraj agresywnie, ponieważ może to powodować drobne otarcia, gdzie bakterie mogą się osiedlić. Użyj miękkiego, czystego ręcznika. Podobnie jak w przypadku stóp, posiadanie dedykowanego ręcznika do wrażliwych obszarów pomaga zapobiegać rozprzestrzenianiu się bakterii. Pozwól pachom przewietrzyć się przez chwilę przed sięgnięciem po dezodorant. Dlaczego? Ta krótka przerwa pozwala Twojej skórze się uspokoić, zmniejszając ryzyko podrażnień i pomagając dezodorantowi działać skuteczniej. Po wysuszeniu możesz już zauważyć różnicę. Skóra pod pachami czuje się gładsza, mniej podrażniona i świeższa. Dlaczego higiena pach wpływa na Twoje ogólne zdrowie? To oznacza, że higiena pach to nie tylko kwestia świeżości, ale mały, lecz potężny sposób na ochronę Twoich obron ciała. Wypróbuj tę rutynę przez zaledwie tydzień, a możesz być zaskoczony rezultatami. Gładsza skóra pod pachami, wolna od zatkanych porów i szorstkiej tekstury. Mniej podrażnień i zaczerwienień, ponieważ nagromadzenie bakterii i potu nie będzie miało szansy pozostać. Zauważalne zmniejszenie zapachu ciała, ponieważ gdy usuniesz bakterie, które go powodują, nie pozostaje nic, co mogłoby napędzać nieprzyjemne zapachy. Oliwia, sześćdziesięciopięcioletnia emerytowana nauczycielka, była zdumiona, jak dużą różnicę w jej codziennym komforcie zrobiła odpowiednia pielęgnacja pach. Po latach zmagania się z podrażnieniami i guzkami w końcu doświadczyła ulgi, wszystko dzięki prostej modyfikacji jej rutyny higienicznej. A oto coś jeszcze bardziej interesującego. Niektórzy ludzie zgłaszają ogólną poprawę samopoczucia po prostu przez zwracanie większej uwagi na ich pachy. Dlaczego? Ponieważ twój układ limfatyczny, naturalna sieć detoksykacyjna ciała, polega na czystych drogach, aby skutecznie wykonywać swoją pracę. Gdy obszar pod pachami jest zatkany potem, bakteriami i nagromadzonymi produktami, twoje ciało musi ciężej pracować, aby wypłukać toksyny. Ale gdy lepiej dbasz o ten obszar, naturalny proces oczyszczania twojego ciała się poprawia, prowadząc do zwiększonej energii, lepszego krążenia i lżejszego, świeższego uczucia ogólnie. Oddychaj lepiej, żyj lepiej, ukryty wpływ higieny nosowej. Wykonujemy prawie dwadzieścia tysięcy oddechów każdego dnia, ale jak często zastanawiamy się nad jakością tych oddechów? Oddychanie jest automatyczne, zachodzi bez wysiłku, bez myślenia. Ale oto prawda, większość ludzi nie oddycha tak dobrze, jak mogłaby, a z czasem słabe oddychanie może wyssać twoją energię, zakłócić sen, a nawet wpłynąć na funkcję mózgu.
Twój nos jest jednym z najpotężniejszych naturalnych filtrów powietrza na planecie, zaprojektowanym, aby odsiewać kurz, alergeny i szkodliwe bakterie, zanim kiedykolwiek dotrą do twoich płuc. Ale tak jak filtr powietrza w twoim domu wymaga czyszczenia lub wymiany, twoje drogi nosowe również wymagają konserwacji. Co się dzieje, gdy zaniedbasz swój nos? Mikroskopijne drażniące substancje, kurz, pyłki i zanieczyszczenia gromadzą się, utrudniając twojemu ciału filtrowanie szkodliwych cząstek. Twoje drogi oddechowe stają się zapalane, prowadząc do częstych zatkań nosa, chrapania, a nawet niespokojnego snu. Słaba higiena nosowa została powiązana z wyższymi wskaźnikami infekcji układu oddechowego, a nawet zmniejszonym przepływem tlenu do mózgu. Pomyśl o tym, jeśli twój nos nie działa na pełnych obrotach, reszta twojego ciała również nie. Twój nos, ostateczny system obronny. Helen Carter, ekspertka zdrowia oddechowego, opisuje to w ten sposób. Twój nos jest jak wbudowany system bezpieczeństwa dla twojego ciała. Filtruje to, co złe, nawilża powietrze, którym oddychasz i zapewnia, że twoje płuca otrzymują najczystszy, najzdrowszy tlen. Ale jak każdy filtr, jeśli zostanie zatkany, wszystko w dole nurtu cierpi. A gdy się starzejemy, naturalne obrony naszego ciała zwalniają. To oznacza, że utrzymywanie dróg nosowych w czystości staje się jeszcze ważniejsze, nie tylko dla komfortu, ale dla lepszego oddychania, lepszego snu i lepszego ogólnego zdrowia. Więc jaki jest najlepszy sposób dbania o nos? Jak właściwie czyścić nos i dlaczego ma to większe znaczenie niż myślisz? Zacznij dzień.